这次我们河南商丘宁陵葛田救援队一行12名队员，怀着对生命的敬畏，对涿州人民的关心，不远千里来到涿州支援。我们用真心感动了涿州人民，涿州人民也同样用细微的举动感恩并感动着我们。他们怕我们热，就送西瓜送水；怕我们脚受伤，就送布鞋；怕我们饿，就送方便面；怕我们水土不服，怕我们受伤，就送 各种药品；怕我 们没有地方治疗，就免费给我们提供住所。
Witam Was serdecznie. To jest taka zajawka, szykuję film, jest przygotowany praktycznie jakieś tam 10 minut z sytuacji w Chinach, która jest w tej chwili.
他们的 用 心良 苦深深地感 动了我们。
Natomiast
当我们不 想让他们 破费、不收物品的时候，他 们 却说 着各种 美丽的谎言，变相的让我们收下，甚 至含着眼 泪求着我们收下，好像 我们如 果不收下，就是对他们不满意一样，让我们心里也酸酸的，眼睛也湿湿的，让 我们也 感受 到了这座 城市的温 暖和 人情味，令我们心里非常感动，因为这是这次涿州人民对我 们河 南商丘宁陵葛田救 援队最真实、最真诚 的感恩。
tym filmem chciałbym Wam przekazać, na podstawie tego filmu chciałbym przekazać jedną informację, która jest bardzo ważna w chińskiej kulturze. Te wszystkie prezenty, które są przynoszone, te wszystkie podarki jakiekolwiek, choćby to była bułka, nie bułka, jedna woda, czy dzieci przynoszące jakieś podarki. Mimo że ratownicy mają już tego dużo, nie chcą, już mówią, że mają dużo, dużo, no ale tak się zawsze mówi w Chinach. To jest wyraz takiej wdzięczności. To jest coś, co trzeba zrobić. Jeżeli ktoś tobie coś pomógł, jeżeli ktoś tobie coś dał, jeżeli ktoś tobie coś podarował, twoim obowiązkiem jest odwdzięczyć się. Pamiętajmy, że w tej chwili te wszystkie rzeczy typu woda, ona i tak została przywieziona, załóżmy w prezencie czy coś, ale to nie ma znaczenia. Ale ktoś, jeżeli oddaje tą wodę, oddaje jakieś jedzenie, oddaje coś, co w tej chwili będzie mu bardzo potrzebne, bo ci ratownicy wrócą do swoich miejsc, gdzie tej sytuacji nie ma. To jest tak jakby oddawać część swojego życia, bo w tym miejscu, gdzie oni zostaną, to będą mieli o tyle mniej. Ale tak jest w chińskiej kulturze. Musisz się odwdzięczyć. Także ci przynieśli im uwolnienie w jakiś tam sposób ze swoich ciężkich sytuacji. No i ci oddają część swojego im. Jedzenie jest bardzo ważnym elementem w Chinach. Jedzenie i woda to jest coś bardzo ważnego. Ok, do zobaczenia, miłego dnia. Widzimy się na live dzisiaj. Jest parę rzeczy, bo jakieś trzęsienie ziemi jest w Shandongu gdzieś. Wyczytałem dzisiaj. Do zobaczenia.